Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem zabieram Was ze sobą do Rzymu. Ja już jestem praktycznie spakowana, e, zostało mi tylko kilka pierdół i co, wylatujemy pojutrze. Trzy razy sprawdziłam tym razem, czy na pewno wszystko spakowałam. Moje jedyne zmartwienie to to, czy aby na pewno wyrobiłam się w dwudziestu kilogramach. No cóż, zobaczymy. Wydawało mi się, że ja spakowałam dużo rzeczy. A co jakbyśmy nie mieli tych, tych dwudziestu kilogramów bagażu?
To, to bym po, po, podjął szereg, szereg trudnych decyzji, których teraz nie muszę podejmować.
Na twarzy maluje się widoczne zadowolenie z powodu wyjazdu.
Wyjazd spoko, tylko czemu z tobą?
Hej ty! Łażę tutaj po tym sklepiku lotniskowym trochę, żeby zabić czas, trochę, żeby znaleźć coś do jedzenia, ale szczerze, nie ma nic. Nic nie ma. Same słodycze. <laughs> Jak ci ucho wystaje. Wylądowaliśmy. Żyjemy.
Ze stylem. Będziesz bambinie na tym wyjeździe, bo jest dziecko. Czy bambino? Coś takiego, nie wiem.
Bambino.
Bambino.
Dotarliśmy do hotelu. Roberto siedzi na balkonie.
Buongiorno.
Buongiorno, Roberto. Tutaj trochę czas się zatrzymał i, i wszystko jest takie stare, ale to ma swój klimacik.
No jest stare, no jest, bo, bo wiesz, oni mieli pieniądze.
To jest Rzym.
Oni pieniądze mieli z Unii Europejskiej dwadzieścia lat przed nami albo trzydzieści. Oni się wtedy pobudowali. I ogólnie też na południu wszystko jest takie troszkę rozpadające się i takie zaniedbane i śmieci jest więcej i ogólnie tak jest luz większy. Dlatego tak jest.
W ogóle widzowie, poznajecie koszulkę?
Tak, to jest koszulka z pranku.
Widzę, że się dobrze nosi, to najważniejsze.
Pierwszy raz ją mam na sobie, ale okej.
No, no nieważne, cicho, idziemy. Mamy w hotelu takiego super miłego pana, który wyrysował nam całą mapkę, pokazał nam wszystkie autobusy, drogi, ulice, zabytki, które możemy zwiedzać. I, i co? I w sumie jesteśmy, jak on to powiedział, gotowi na zwiedzanie Rzymu. Idziemy.
Tak, dał nam błogosławieństwo, ale zajebisty ziomek, naprawdę. A hotel jest super, mam ładny pokój, blisko centrum i do tego zajebisty właściciel. A kto wybierał hotel?
Good job, Dosia. Co?
Kto wybierał hotel? Razem?
Nie denerwuj mnie nawet.
Pozwolili zrobić sklep i nie pozwolili zrobić żadnych tych. Nie ma szyb, nic nie widać w środku jest?
No.
Frutti di mare.
O, proszę.
Frutti di mare.
<laughs> Za mną jest Koloseum. Myślałam, że to szczerze mówiąc jest większe. No ale ładnie wygląda, ładnie wygląda.
Kolocweum piszą. On to robi wszystko według schematu. To tak jakby k***a.
No masz szablony. Dotarliśmy do Fontanny di Trevi. No i jak widać, wszystko jest tutaj w trakcie renowacji. Nie ma wody, więc nie ma tego takiego, wiecie, najlepszego wrażenia, ale moim zdaniem i tak jest piękna.
Super, że w nocy bez wody i zagrodzone.
Podoba się?
Posłuchaj, my tu nie przyjechaliśmy na atrakcje jakieś turystyczne. Przyjechaliśmy tutaj...
Na kurwy.
Tak, przeżywać tutaj przyjechaliśmy, przeżywać.
Jesteśmy w restauracji.
Siedzimy przy takim malutkim stoliczku. Przyszło jedzonko. Teścik.
Te, testosteron? Wow, patrzcie, przypalona od dołu. Tak jak powinno być. Gorąca k***. Mmm, fiu, fiu, fiu. Chrupiąca.
Dobre?
Dobra.
A ja mam carbonarę. I ładnie wygląda.
Są sondaże, gdzie ma pięćdziesiąt jeden czterdzieści siedem.
Niam! Zjadłam. Było pyszne, tylko wiadomo, boczuś zostawiony.
Nie, Bolek nie dał pięćset donate. Przepraszam, nagrywasz vloga.
Po raz czwarty. No, co chciałam powiedzieć, to już powiedziałam chyba. Taki mamy spacerek. To są te schody hiszpańskie. No takie zwykłe schody, no duże, co prawda. Kręte.
Świetne zdjęcie, przepiękne.
Taką mamy foteczkę.
Przepiękne. Fota roku, kurwa, naprawdę, Dosiu.
Jakby to powiedziała Dominika, dla mnie się podoba.
Dla mnie się podoba. Bardzo fajnie, Dosiu. Idealny wypad sobie taki na parę dni.
Are you okay, my friend?
Lasciatemi cantare.
Coś tam, coś tam. Usiadłam sobie. Patrzcie, jaki piękny widoczek. Nie no, szczerze, bardzo mi się podobają Włochy. Mimo tego, że jest ciemno i nie za bardzo wszystko widać, to jest naprawdę tak klimatycznie i dobrze trafiliśmy, bo jesteśmy poza sezonem, bo mamy listopad. I jedzenie jest przepyszne. Ja naprawdę jestem w raju, bo kocham makarony, jak sami pewnie wiecie. Rzym, a w zasadzie Włochy, to jednak stolica dobrego makaronu i dobrej pizzy.
Zapozowała pięknie. Słodko wyglądasz.
Dzięki, ziom. Mi się wpi- vloga, ale przynajmniej miło tym razem, tak? No i co widzowie, pierwszy dzień dobiegł końca. Dzisiaj mieliśmy takie e, rozeznanie się w terenie. Jesteśmy już w łóżeczku, jestem już umyta i gotowa na spanko. Mieliśmy mały wypadek przy pracy, gdyż iż ponieważ wyciągałam powerbanka i przez przypadek słuchawki spadły na podłogę, które Robert potem e, z wielką gracją wkopał pod łóżko i musieliśmy wysunąć łóżko na środek pokoju i... Nie zdejmuj ze mnie...
This one. Okay.
Robert. No debil, no kurwa.
Co?
Witam Was, kochani. Zaczynamy dzień drugi i budzimy się w nowej rzeczywistości, ponieważ Trump wygrał wybory prezydenckie w U S A.
Dzień dobry, witamy w świecie.
Widzowie, tak wygląda Koloseum w ciągu dnia, ale szczerze mi się bardziej podobało wieczorem. Rozpoczynamy nasz spacerek i plan na dzisiaj jest taki, że idziemy testować takie kultowe spoty jedzeniowe w Rzymie. Między innymi pójdziemy spróbować tego makaronu na wynos, bruschetty I innych, innych rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć dalej. Tu w ogóle rosną takie śmieszne drzewa. Ale mega ładnie wyglądają. Kupiliśmy bilety do Koloseum. Tutaj w tej kolejce staliśmy piętnaście minut i pani powiedziała, że nie ma takich biletów na samo Koloseum, tylko na takie łączone do Wzgórza Palatyńskiego, e, Koloseum i Forum Romanum. I mamy dwadzieścia cztery godziny od wejścia do Koloseum, czyli od tej czternastej czterdzieści pięć, na zwiedzenie tego Forum Romanum i tego wzgórza. No ale nie wiem, czy tam pójdziemy. Wygląda to tak. Byłam przekonana generalnie do wchodzenia tutaj, ale zaraz zobaczymy, czy było warto. No takie ruiny po prostu, no. To jest, to jest ta historia wasza, tak. No dobra. Nie za bardzo wiemy, jak wejść na górę i się kręcimy. I nie ma tutaj y, w ogóle internetu. Tam jak idziecie w głąb, więc streamek wypada. Zmęczyłam się mega wchodząc po tych schodach, ale dobra, przeżyję.
Pinczer zdycha, patrzcie.
I mnie woła, gwiżdżąc. Czy to robi wrażenie? Na mnie absolutnie nie, nie podoba mi się to. Bardziej mi się podobało z zewnątrz. Niby to jest takie, wiecie, kultowe miejsce w Rzymie, ale mogło być lepiej. A tutaj równie stary
Zabytek.
zabytek. Pani nam zrobiła zdjęcie Instaxem. No ładne, no. Patrzcie, jakie pyszności. Doczekałam się w końcu. Jest godzina szesnasta.
No w sumie.
Przyszło. Dostaliśmy dwa duże. Pewnie policzą nas też za dwa duże, nie ma co.
Dobra, kurwa.
Ale mniam. Robimy test.
No chuj tego jest. Ej, trochę suche są.
Suche? Masz tyle kremu nawalonego tam.
Nie, ale krem jest dobry, tylko suchy jest croissant, zobacz sama.
Dobra.
Ale croissant nie jest świeży.
Mhm.
Suchy jest, kurwa. Dwa na dziesięć, widzowie.
Mhm. Który lepszy?
Mm.
Ten czekoladowy? No. Jak oceniasz krosanty? Tak. Warte swojej ceny, czy nie?
Szczerze, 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 jedna rzecz powiem.
No.
W Polsce jest taka kawiarnia pod Hiltonem na dole.
No.
Lepsze są te croissanty.
Pójdziemy.
I dla mnie przykład skończyły się normalne smaki i zostały tylko za Perolem. Steel były lepsze niż te, naprawdę.
No. Suche ciasto. Suche ciasto było.
Suche ciasto.
Dotarliśmy do słynnego miejsca, w którym dostajecie makarony na wynos. Jeden makaron za pięć euro. Robert ma z mięsem, a ja mam jakiś taki chyba z pieczarkami bez mięsa.
Mhm. I co to, dwa dzienne, tak?
Więc spróbuj. Tak.
No kruszki.
A spróbuj tego.
Kluski, no. Tu lepszy trochę.
Ja testuję ten makaron bez mięsa. W sumie nie za bardzo przepadam za pieczarkami, ale... Dobre, ale pikantne.
To mi twój smakuje bardziej. Wczorajszy makaron był dziesięć razy lepszy moim zdaniem. Te były takie...
Był identyczny, stara.
Nie, nie, tam była carbonara, była taka kremowa, dobra.
Sorry. No.
A to jest takie, to, to nie miało sosu w ogóle. To, by jak, to, to było tak, jakbyś zmieszał oliwę z parmezanem i tyle.
Mają, powiem wam, tych turystów, widać to. Bo to jedzenie jest takie, cię mogę. W Polsce lepsze.
Dużo, no.
Pizza wczorajsza, to żeby nie było.
No.
Ale pinsa tak samo jest dobra w Polsce. Trzeba by sprawdzić jakąś pizzę.
Pizzę? Pójdziemy.
A te kanapki jeszcze.
Tak.
Oby na niedaleko daleko było. Powiedz, że jest pół godziny na do kanapy. Pięć minut. Ja pierdolę.
No w każdym razie dwadzieścia, dwadzieścia złotych za makaron to uczciwa cena, ale wydaje mi się, że cena też jest adekwatna do jakości, to znaczy było tanio i było średnio.
Ty, poczekaj chwilę, stop. On kosztował dwie dychy, pięć euro?
pięć euro.
A nie, no dobra, no to jak na pięć euro to git był. Tam wczoraj się kosztował.
E, z kolą trzynaście euro.
No no właśnie.
Ale wiecie co, szczerze myślałam, że to będzie dużo lepsze, bo jak oglądałam TikToki, to ludzie mówili, że o, najlepszy makaron w Rzymie, coś tam, coś tam. Spróbowałam.
Nie no, poje... najlepszy makaron?
No tak powiedzieli, że to jest najlepszy ten.
Gdzie kur... To nie jest najlepszy makaron w Ostrołęce, a co dopiero w Rzymie. Widzicie, widzowie, u was, u nas macie najlepsze knajpy, europejskie stolice, piękna kobieta szczupła z pięknym mężczyzną.
Młodym, przystojnym, zaradnym.
I, i wy jeszcze macie czelność narzekać.
Siedzimy sobie teraz na placu, a przed nami są schody hiszpańskie. A tutaj pan rozwala kasztany. Czajcie, że tutaj na każdym rogu sprzedają kasztany do jedzenia? To jest największy kasztan w całym Rzymie. Jesteśmy na takim skrzyżowaniu. I tutaj wszędzie są outlety z y, luksusowymi markami. Za mną jest ulica, gdzie mieliście na przykład Cartiera, Louis V, Gucci, Prada. A tutaj jest Fendi. Fendi, Fendi, Fendi. Gdzie jest Bob? Zgubiłam Boba. Bob! O! <laughs> Posłucha tego. O tym samym pomyślał.
Jał.
Robert próbuje bruschettę stamtąd. Z pistacją i z mięskiem.
Mhm. Mamma mia, spróbuj sobie. Ale dziwny smak, taki nietypowy.
Bo ta pistacja, wiesz? Tak mi się wydaje.
Nie, w ogóle to było, to jest jakieś zimne, takie mięcho tłuste, wiesz co chodzi?
Sklep z kaczuchami! Patrzcie na to, ile kaczek tu jest. To jest niedaleko fontanny di Trevi, dosłownie siedem minut pieszo. Tutaj też macie po drodze stragany z obrazami. I teraz słynny aperolek. Robert robi wieś na mieście, a ja piję aperolka.
Schodki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lalki, no sorki.
Widzowie, drugi drineczek. Na zdrówko. Kupiłam kłódeczkę z napisem D R, a tutaj takie serduszko narysowałam. Ale wiecie co, to jest miłość tragiczna, bo on mnie nie kocha i tak.
Kocham cię, tylko weź to już powieś tam, no. A wszystko to bo ciebie kocham. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest. Pokażę ci, czym moja miłość
Witam Was w kolejnym dniu, widzowie. Widać skutki wczorajszego picia, ale generalnie czuję się dobrze. Dzisiaj idziemy do Watykanu, może też pod Panteon, bo nie byliśmy. W ogóle wróciliśmy do hotelu. To nie dość, że Robert zamawiał dla siebie jedzenie w trakcie, gdy ja spałam. Jeszcze potem zamówił dla nas tortille z kurczaczkiem i tak dalej. I to wszystko, wszystko zjedliśmy. A obudziłam się taka głodna, że chyba trzeba się po prostu szybko zbierać i wychodzić. Jestem w hotelu na dole, w takim punkcie restauracyjnym. Wzięłam sobie malutką kawusię. Dosłownie malutką. Będę się malować i potem pewnie lecimy ze streamkiem i z dalszą częścią vloga. Jesteśmy w ciągu dnia przy tym moście, gdzie wczoraj e, przypinałam kłódkę. Zobaczymy, czy jeszcze jest. Znalazłam ją bez problemu, wisiała tutaj. Od razu wiedziałam, gdzie ona jest.
Kłamca, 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 kłamca.
Nie, no dobra, prawda jest taka, że szukałam jej tam. Mamy sytuację kryzysową, ponieważ przestał się Robertowi ładować drugi telefon i idziemy na poszukiwanie ładowarki indukcyjnej. Ja, przepiękny jest ten Rzym, naprawdę.
To wojsko. Ale też tam trzyma błahę.
Gdzie nie pójdziecie, to w Rzymie jest po prostu na co popatrzeć. Nawet takie najmniejsze uliczki robią wrażenie, bo razem po prostu tworzą taki piękny, piękny widoczek, po prostu widoczek. A Bob standardowo się tam kłóci z widzami.
Niech se każdy sam radzi. Nie, czyli wiecznie kurwa się. Równanie do najsłabszych, jak mi to w... A wiecie, wiecie co mnie...
Ładowarkowy update. Zamiast ładować telefon, to bateria spada. Na skraju załamania ner- nerwowego, psychicznego.
Ale ja chciałam pojechać, ale ja chciałam pojechać hulajnogą.
Robert udaje mnie pijaną wczoraj.
Ja chciałam pojechać hulajnogą, a wy wiecie, jak pojechać hulajnogą? Ja chciałam pojechać, ale to nie działa. Aha. Bo Dosia, siku nam się chce od godziny. Ale co? Ale bo ja chciałam pojechać hulajnogą. Co ty?
Jedzie!
Trzeba ją aplikację. Tak, kur... wyglądałaś. <laughs> Tak wyglądałaś wczoraj. I przy każdej je... hulajnodze był przystanek. A myślałem, że mi kurwa pęcherz rozpie... A mogę pogadać z tym państwem? Bo to było tutaj w ogóle, by the way.
Co? Co?
Mogę pogadać z tym państwem? I tak było. Hello, I'm sorry. She's not drinking. I na mnie. She, she. No. <laughs> She's not drinking, no. She's not drink, no fun. I uwaga, you know where is Colosseum? Tam, k***a. Tam jest Colosseum. I oni to widzą, że ty to widzisz. Okej, you know, I have a ticket. How many hours? <laughs> Napisane twenty-four hours. Oni mówią twenty-four hours. <laughs> twenty-four hours. Okej, okej, she not drinking. <laughs> A, a mi szczać się chce.
Trzymaj głośnik w kiblu.
No.
Wiesz, co tam były szczochy czy coś. Mówię, potrzymaj głośnik. To, dobrze. Wiem, od razu. I to, że był głośnik, to nie upadł normalnie, tylko się przetoczył przez te szczyny. Teraz idziemy do restauracji wymarzonej.
Tak, idziemy do wymarzonej restauracji, do Tonarello. E, I ona na Google ma ocenę cztery przecinek siedem, ale na siedemdziesiąt pięć tysięcy opinii.
<laughs> siedemdziesiąt pięć tysięcy opinii.
Tak, i średnia cztery przecinek siedem.
Ale będzie koleja.
No ale idziemy tam.
No idziemy tam, a co mamy stać?
Idziemy tam. Sto-, stoi mi na głowie. Nie no, widzowie, ten plac wenecki wygląda niesamowicie. Naprawdę. Idziemy zobaczyć, jakie są widoczki stąd. Spójrzcie, Boże, cudownie. Ja się będę zachwycać tymi widokami chyba cały czas.
Zamknij mordę. Zamknij. Się kurwa śmieje ze mnie, zobacz.
Wjechaliśmy na samą górę na taras widokowy.
No nie ma internetu tutaj.
Dotarliśmy do Watykanu, a w zasadzie pod Bazylikę Świętego Piotra. E, spróbujemy się tam zaraz dostać do środka, już wam pokazuję, jak to wygląda. Idziemy, bo zostało pół godziny prawdopodobnie do zamknięcia bazyliki, więc zasuwamy. A po wejściu do środka
Kardynale Wojty.
weszliśmy do bazyliki, no wygląda to bosko, po prostu bosko. Powtarzam to po raz kolejny. Włosi mają rozmach. Robert się pomodlił. Czujesz boską moc?
Nie.
Ja też nie. Robert mówi, że jest po prostu uzdrowiony, że rozmawiał z papieżem i generalnie jest mega happy z tego powodu. Postanowiliśmy, że chyba nie będziemy szli do tej restauracji Tonarello, ponieważ przeczytałam na TikToku, że jest overrated, więc chyba po prostu pójdziemy poszukać czegoś innego bliżej już naszego hotelu. Teraz próbowaliśmy kultowych lodów. Ja wzięłam sobie czekoladkę. Robert wziął białą czekoladę z zwykłą czekoladą i z jakimiś owockami chyba.
Nie, to były jakieś wysublimowane smaki, nie biała czekolada.
Widzowie, teraz próbujemy lodów w cytrynie. Wzięłam lemon sorbet i lemon tiramisu. Thank you.
Ja już nie zjem. To jest to cytrynowe?
Tak. I jak? No kwaśne, bo to sorbet cytrynowy.
Sorbet fajny, bo kwaśny.
No.
O.
<laughs> Robert robi standardowo trzodę. A tutaj mamy kolejny punkt wycieczki.
Będziemy cię pamiętać, Rzymie. Byłeś naszym domem przez kilka dni, ale w naszym sercu będziesz na zawsze.
O tak.
Ale czas się pożegnać. Jutro samolot.
Niestety. Z samego rana.